Hej, hej, witam wszystkich, słuchajcie. Dużo pracy, mało czasu, więc dopiero kolejny jakiś materiał nagrywam. Co tam u nas? Ano u nas troszeczkę miałem sprzątania. Klatki wystawowe. Kurczę, wczoraj cały dzień z nimi walczyłem, myte były. No ale dzięki Wam sprzedały się. Poszło prawie 10 kompletów, więc wszyscy zadowoleni, porozjeżdżały się. Kwestia tylko teraz wysyłki i tak dalej. No jak widzicie, trochę też sprzątnąłem i u ptaków. Papier przeciągnąłem, więc już jest z głowy. A dziś właśnie przyszedłem, właśnie karmię. Samiczki już powyrzucałem na dwór na wolierę, żeby się rozpierzyły. No i co? I działamy dalej. Biorę się, bo jak widać niektóre ptaki już głodne. <clears throat> Młode już dostały preparat, żeby zaraz nie leciały. No i tyle, działamy. No i dzisiaj zmiana pogody. Nie dość, że deszcz, to i zimno. Zrobiło się 16 stopni. Dla ptaków taka zmiana to też przeskok i to masakryczny. No i co? Skubanie, pierzenie. Chociaż uważam, że i tak już jest lepiej od tego preparatu, ale musiałem go na chwilę trochę przerwać. Podawanie. No ale no tak jak widać. Co niektóre bardziej wyskubane, co niektóre mniej wyskubane. O właśnie. Tutaj to mamusia zadziałała. Jak widzicie, gołe plecy. Więc nie dziwmy się. Jest grubo. No, tutaj maluchy z ostatnich lęgów. Te zielone fajne, po tych zielonych co wyszły. Zobaczymy, co w nich później będzie. Na razie ok. No to co? Kędzierzawce. Kędzierzawce, czekajcie, zaraz kamerkę wsadzę do... O. Skubią się jak na razie, ale już jest i tak lepiej.
Tutaj koronki. Kilka fajnych koronek jest. Coś tam się na pewno wybierze. Tu znowu ciemne. O, myślę, że coś tam będzie. Zobaczymy. Gładkie. No tu jeszcze z ojcem siedzi cała ekipa. Ale już połączone dwie ekipy, czyli te samiczki już poszły na dwór, a tu już tylko małolaty. Tu małolaty i tu małolaty. No właśnie. No zobaczymy jak tam będzie, co tam będzie. Trochę młodych jest, zobaczymy jak to się przepierzy, jak to się spierzy. Weekend kolejny będę miał trochę luźniejszy, więc trzeba będzie poprzerzucać koroniate w inne klatki. O, tu też kilka fajnych szaroskrzydełek wyszło. No a ogólnie co, gaśnie światło za chwilę. Także kończymy. No czuć chłód i to mówię, no 16 czy 15 stopni teraz byłem na dworzu, to pokazuję, więc no nie jest, od razu przeskok jest bardzo duży. Jest tak jak i dla człowieka jest przeskok duży tej temperatury, taki niezdrowy. Człowiek się słabo czuje, tak samo i tu ptaki na pewno też to odczuwają, przecież nie oszukujmy się. No, to by było tyle na razie. No to trochę posprzątaliśmy. Kilka ptasiorów zapowiada się fajnie. Niestety jeszcze obskubały się trochę. Kilka łepulków. Nawet, nawet. To jeszcze głupole się skubią tak samo.
Ten całkiem ogona nie ma. <clears throat> Tu jeszcze dwa maluchy siedzą razem. Jaśniejsze trochę czapeczki. Ten też zgrabny. Ten ma fajną czapkę, ale trochę uszy ma. Zobaczymy, czy te uszy mu zejdą. No i ten też taki nawet przyjemny. Tutaj te najmłodsze, takie najbardziej bidne. <clears throat> Ten też ma fajną czapeczkę. Zgrabniutką. Ten ma uchla takie. Ten fajna czapa. Ale go bracia równo poskubali. O, tego też równo poskubali. On też ma fajny łepek, taki jaśniejszy. No a tutaj to ja co pokazuję, to najmłodsze bidy małe. Dobra. A tu moje staruchy. Odsadzone, ale jest i kilka młodych też tutaj siedzi. To jest młody. Ten zielonkawy, nawet fajny kolorek wyszedł. Tu szafirek. Ten też ma zgrabny łepek.
Zobaczymy, co tam z niego wyrośnie. Na razie to jeszcze ciężko powiedzieć. No, także tak. A pokażę wam jeszcze plakaty nareszcie dotarły. Bardzo fajna sprawa, powiem wam, ponieważ mają mniejszy rozmiar i ładnie się mieszczą. Te duże, co są, no fajne są, bardzo fajne są te duże, no ale nie ma ich gdzie powiesić. Te dodatkowo są zalaminowane. Kurczę, do ptaszarni super sprawa. Nawet jeżeli coś tam się pobrudzi, czy pochlapie, przeciągasz mokrą szmatką i gotowe. Koroniak jakby miał ciemną czapkę, by fajniej wyglądał, nie? Tak to go słabo widać, że to jest koroniak w ogóle. No ogólnie trochę sprzątam dziś. Wolna sobota, więc papierek przeciągnąłem, sprzątnięty. Natomiast walczę jeszcze trochę z tamtymi klatkami na dworze. Zaraz wam pokażę ten. Zaraz wam pokażę na dworze, na wolierze, jak siedzą gładkie. No właśnie, jeszcze trochę się boją. No kilka dni dopiero są. Ale fajnie już łapią. Kolorki przebarwiają się. O, tu u góry sobie też siedzą. Lubią tu przesiadywać. No, także jakby ktoś coś pytał, to już na pewno coś tam na handel mamy. Jeden biały samczyk. Ten. Tu, o. Już ładnie śpiewa.
Szaro skrzydły. Tu zobaczcie, szafir jaki ciemny kolor, fajnie. Fajnie się przebarwia. Mega. Jest jeszcze jeden zielony. Normalnie jak jakiś, nie wiem czy dobrze powiem, ale jak kobalt wygląda. Super, naprawdę. Tu w większości są ptaki gładkie, nie? Bo one wiadomo nie idą na żaden konkurs, więc mogą tu się poganiać. Tamte odsadziłem ze względu na to, że no wiadomo, koronki, żeby się nie rwały, żeby zobaczyli co tam będą. Zobaczcie, jak ładnie się fajnie przebarwiają. Widzicie na piersi? Już jaki? Ten fajny szafirek. Niestety zapomniałem mu obrączki założyć. Na życie. A tutaj jest bardzo fajny ptak, ten koroniaty u góry. Niestety ma problem z paluchem, jak widzicie. Ale fajna, fajna czapeczka równa. Naprawdę fajny ptaszek. No ale niestety. No i na dole te najmłodsze takie, które tam coś tam, coś tam. A to ogona brak. A to się skubały. A to coś z paluchem. No zawsze jakieś tam akcje są, nie? Jak to w hodowli. Dawno już nic nie było o gołąbkach. Cześć, witam wszystkich, słuchajcie. U mnie już po lęgach. Ptaki rozsadzone, przesadzone. Jak widać jeszcze w trakcie pierzenia. Ale jeszcze gdzieniegdzie niespodzianki leżą. Kilka maluchów. Reszty już nie ma. Tu jest jeszcze kilka takich najmłodszych. Wczoraj akurat trochę było czasu, żeby to posprzątać. Musiałem pospinać te klatki, bo się znowu porozjeżdżały. Temperatura jednak robi swoje.
A tak jak wam pisałem, w tym roku mało czasu na hodowlę, więc jak się trafił kupiec, to dużo ptaków już pojechało. Mało latów. O, kilka zostało takich późniejszych, co dopiero łapią kolorków. O, tu czerwoniak. Też fajny nawet. Już się robi. No i tak. Niech sobie się teraz na spokojnie przepierzą, odpoczną. Łapią siły na kolejny rok. Pierwsze chwile w fotoboksie. Ale jak widzicie, niełatwo jest. Musi sobie chwilę posiedzieć, przyzwyczaić się. Parę minut minie, zanim zacznie wskakiwać. No jak to każdy ptak, jeden szybciej, drugi wolniej, nie? No. No ale niech sobie próbuje. Posiedzi trochę, się obcyka, zaraz będzie łatwiej.